Hej. Zbliża się premiera filmu Alien Covenant, czyli Obcy Przymierze w polskiej wersji i chciałem się podzielić swoimi oczekiwaniami wobec tego filmu, które nie są zbyt wysokie, ale przed niektórymi filmami, które są w jakiś sposób dla mnie ważne, zwykle robię taki materiał zapowiedziowy, który myślę, że też <laughs> ułatwi wam obranie mojej perspektywy w momencie, kiedy robię recenzję tego filmu. Więc tutaj też tak będzie, tym bardziej, że seria Obcy jest bardzo bliska mojemu serduszku. Ja ogólnie oglądam te filmy i tutaj cały czas mówię o filmach 1-4, to są te jedyne dobre. Oglądałem te filmy pierwszy raz, jak byłem naprawdę mały, o wiele za mały na te filmy w zasadzie. I oczywiście bałem się jak cholera, oczywiście tam połowy rzeczy nie kumałem, ale i tak samo monstrum, te środowiska, ten cały klimat mnie tak kupił, po prostu tak uwielbiałem te filmy i tak uwielbiałem się bać po nich, że w zasadzie kiedy tylko były emitowane w telewizji, a wtedy, nie wiem, Polsat czy coś emitował je zwykle tydzień po tygodniu, jak już zaczynali emisję, że oglądałem je cały czas, kiedy tylko były i na dzień dzisiaj to już w zasadzie znam je na pamięć i uwielbiam je dalej tak samo. Każdą część w zasadzie z osobna i z trochę innych powodów. No i potem przyszedł Prometeusz, który był jednym wielkim zawodem, bo <laughs> to był film, który trochę zapadł się pod ciężarem własnych ambicji. Bo w praktyce to była prosta historyjka, gdzie ludzie docierają na obcą planetę, robią głupie rzeczy, a potem coś ich goni przez resztę filmu. Różne rzeczy ich gonią w zasadzie. Natomiast Ridley Scott uparł się, że w tym filmie opowie nam,
Jak powstawała ludzkość.
czy w ogóle jak powstała ludzkość, jak powstało życie na Ziemi. Tylko że to były takie, wiecie, bardzo puste ambicje, za tym nic zupełnie nie szło tutaj. Więc teraz w Alien Covenant znowu Ridley Scott zamierza nam opowiedzieć historię już nie jak powstawała ludzkość, najwyraźniej już takich ambicji nie ma, ale jak powstały ksenomorfy, czyli jakby symbol w zasadzie całej serii oczywiście i kultowe już stwory, które zapisały się w historii kina i popkultury w ogóle. I <laughs> powiem szczerze, że to wygląda na razie. Właśnie nie robię tego materiału, bo każdy materiał promocyjny związany z Covenant póki co wygląda jak dla mnie bardzo źle. W zasadzie trailery czy te klipy mówią nam głównie to, że hej, to będzie znowu Prometeusz, tylko wersja rozszerzona, teraz z obcymi, teraz z ksenomorfami. Bo tak jak poprzednio mieliśmy historyjkę o tym, jak to ludzie przylatują na obcą planetę, a potem coś ich goni, tak teraz ludzie przylatują na obcą planetę i potem goni ich obcy. Czy tam nawet wiele obcych, plus nowi, biali, dziwni obcy. Fajnie, lubię <laughs> obcych. Dużo, myślę, że fajnie by mi się oglądało Prometeusza, gdyby tam było coś znajomego, ale Po co mam oglądać to samo? Więc taki trochę zdołowany tym filmem stwierdziłem, że to ja może nie będę już oglądał żadnych trailerów ani klipów, bo każdy kolejny po prostu wywoływał u mnie jeszcze gorsze samopoczucie, ale spróbuję napompować swój hype jakoś, spróbuję się jakoś nastawić pozytywnie. Więc będąc akurat w salonie prasowym, sięgnąłem po coś takiego, to jest ostatni numer Empire i zobaczyłem oczywiście tutaj naszego ksenomorfa na okładce. Jak pisałem na Instagramie, ja jestem z tych ludzi, którzy jak widzą coś z ksenomorfem na okładce, to to kupują od razu. Więc stwierdziłem, że hej, to nie jest recenzja tutaj, tylko to jest cover story, gdzie mamy cały artykuł poświęcony na rozmowy z aktorami, z reżyserem, ze scenarzystą. No i tak mówię, kurczę, no jeśli ktoś ma mówić dobrze o tym filmie, no to oni, nie? Więc zajrzałem sobie do tego artykułu i muszę powiedzieć, że tak, tam jest sporo rzeczy, które nas nastawiają pozytywnie. Przede wszystkim fakt, że tym razem, tak jak wspomniałem, to się sprawdziło faktycznie, Ridley Scott nie ma już ambicji opowiadania wielkiej filozoficznej historii o tym, jak powstawało życie, tylko chce nas przestraszyć, chce zrobić horror. I tyle. To w zasadzie jest zasługa scenarzysty przede wszystkim, bo teraz z pisaniem scenariusza zajmuje się John Logan. Scenarzysta, który czasami trafia, moim zdaniem, czasami nie. Jest parę scenariuszy od niego, które bardzo lubię. Nie wiem, Hugo na przykład, a jest parę, których nienawidzę, na przykład Aviator. Ale okej, może tym razem mi się spodoba. W każdym razie John Logan powiedział, że no w zasadzie Ridley, to zróbmy horror. I Ridley Scott powiedział spoko. <laughs> I stwierdzili, że robią horror. I teraz oni praktycznie przez cały ten artykuł mówią o tym, jak starają się wywołać prawdziwe uczucie strachu u widzów. Jak próbują wywołać ten terror i wszystko służy właśnie temu. I bardzo, kurde, dobrze. Nie przeklnąłem tutaj. Bo jeśli Ridley Scott i scenarzyści, których bierze do tego projektu, nie mam pojęcia, czy to zasługa producentów, czy Ridley Scott faktycznie ma coś do powiedzenia w kwestii scenariusza, pewnie ma, to fajnie, bo jeśli nie są w stanie jakby zatrudnić kogoś, kto jest w stanie opowiedzieć
Wielką historię z filozoficznym tłem, jakimś religijno w ogóle.
no wiecie, jaki był Prometeusz, tak? To tam zahacza o filozofię, o religię, o biologię, o wszystko w zasadzie, co się tylko dało. To niech po prostu zrobią głupi horror. Ja jestem cały za. Nie, jeśli to ma być po prostu brutalny, krwawy horror w kosmosie, no to bierzcie moje pieniądze, okej? Ja uwielbiam Obcego 4, który nie był mądry, był głupi jak but, ale jednocześnie dawał masę rozrywki. Uwielbiam trójkę, która też, umówmy się, nie była niczym wybitnym, ale była fajnym horrorem w bardzo ciekawym środowisku i tak dalej, i tak dalej. Nie łudzę się, że Ridley powtórzy, powiedzmy, sukces artystyczny pierwszego Obcego. To już nie ten reżyser jest, tak? Nie te czasy i tak dalej. To głównie wyniosłem z tego artykułu, że oni chcą zrobić horror i tyle. I tak jakby wszystko jest podporządkowane właśnie temu. Plus bardzo mi się spodobała idea, którą wyniosłem z tego artykułu, a co pewnie było podawane już wcześniej w rozmaitych mediach i pewnie już doskonale o tym wiecie, ale ja o tym nie wiedziałem, bo starałem się raczej unikać wszelkich tam informacji, To fakt, że Michael Fassbender znowu będzie grał androida o imieniu Walter. I to będzie zupełnie jakby android z inną osobowością. On będzie lojalny w stosunku do swojej załogi, ale jednocześnie będzie mniej ludzki niż David w poprzednim filmie. Ale David też się pojawi, <laughs> więc to jest, myślę, dosyć ciekawe i mało tego, będziemy mieli interakcję między nimi. A umówmy się, David w Prometeuszu był chyba najlepszym elementem, poza technicznymi rzeczami. Więc drugi David o innej osobowości, spoko, też jestem zdecydowanie za tym. Czy coś tu jeszcze jest, co pominąłem? Aha, co jest bardzo, bardzo ciekawe tutaj, to fakt, że członkowie załogi Covenanta, czyli tego statku, który przylatuje na nową ziemię, znaczy on nie tyle przylatuje na nową ziemię, generalnie tam są ludzie, którzy mają zasiedlić i skolonizować jakiś nowy świat, więc mamy załogę, która się zajmuje statkiem, plus ileś tam chyba osób zahibernowanych czy coś, nie pamiętam. W każdym razie cel jest taki, żeby zasiedlić, skolonizować jakiś nowy świat, no i w związku z tym, co jest, myślę, ciekawym zabiegiem, cała załoga, czy te osoby, które poznajemy w filmie, to są pary. Co, mam nadzieję, doda trochę emocjonalnego tutaj aspektu do tego, że te osoby faktycznie będą z samej definicji będą sobie bliskie i będą się jakby o siebie troszczyć i będzie im na sobie zależeć, a jeśli im będzie na sobie zależeć, to może nawet nam będzie na nich zależeć. Nie tak jak w Prometeuszu, gdzie mieliśmy kompletnie w dupie kto zginie, a kto nie, bo wszyscy byli takimi samymi idiotami, prawda? Jeszcze słówko o neomorfach właśnie. To są te takie ksenomorfy, tylko że białe i pokryte jakby skórą. I Scott mówi o tym, że ksenomorfy zawsze mu się wydawały zaprojektowanymi maszynami do zabijania. Co ma sens, bo one były takie bardzo biomechaniczne, prawda? Natomiast neomorfy mają właśnie wyglądać jak żywe istoty, dlatego są pokryte po prostu jasną skórą, a nie mają takiego pancerza jak ksenomorfy. Spoko, jeśli to nie będzie, wiecie, CGI Fest pełną gębą, no to jestem zdecydowanie za. Ogólnie ten artykuł w zasadzie skłonił mnie do tego, że hej, z tego obcego może wyjść coś sensownego, bo najwyraźniej Scott chyba się nauczył na błędach i uznał, że okej, to nie wypaliło z Prometeuszem, to zmieńmy kurs i zróbmy coś trochę innego. I bardzo dobrze. Natomiast pojawiły się też pierwsze recenzje Alien Covenant. No i są takie sobie generalnie. Nikomu się jakoś bardzo ten film nie podoba, ale też nie jest tak, żeby ludzie mówili, recenzenci mówili, że to jest kawał gówna czy coś. Ponoć, patrząc po tych rozmaitych recenzjach, po prostu wyszedł okej film, który da się obejrzeć, ale o którym się bardzo szybko zapomina. No zobaczymy, no ja mówię, ja jestem ogólnie, uwielbiam to uniwersum i uwielbiam te filmy, więc może mi się w związku z tym będzie bardziej podobać, kto wie, może będę się bardziej jarał właśnie tymi nowymi kreaturami i tymi rzeczami, niż jakiś tam szeregowy recenzent, powiedzmy.
A może będzie wręcz przeciwnie, nie mam pojęcia. Natomiast było też na IO9, na tym serwisie recenzja, którą przeczytałem w całości jako jedyną, żałuję trochę, bo <laughs> ona jest bardzo negatywna i mówi nam właśnie o tym, że film wyszedł po prostu bardzo bezbarwnie. Wyszedł jako scenariuszowy mętlik, który niestety najpierw nudzi, a potem niestety nie ma payoffu do tego oczekiwania na jakby finałowe sceny. Że ponoć finałowy setpiece jest spoko, ale jakby nie uzasadnia tego całego męczenia się z resztą filmu, żeby dotrzeć do tego końca. Także mogłem nie czytać tego, szczerze <laughs> mówiąc, bo teraz znowu niestety, znowu mnie po prostu to zdołowało maksymalnie. Także no to jest niestety ten problem, kiedy jesteś bardzo jakby zaangażowany emocjonalnie w jakąś markę i no nie jesteś w stanie po prostu poczekać na film, tylko musisz czytać i sprawdzać i tak dalej. No nie wiem, w każdym razie ja bardzo <laughs> chciałem, żeby ten film był po prostu okej, tyle mi naprawdę wystarczy. Jeśli pójdę do kina i stwierdzę, to jest fajny, krwawy horror, to będę naprawdę zadowolony i zobaczycie tutaj pozytywną recenzję, która może zwróci uwagę na błędy, ale zasadniczo będę tutaj zadowolony. Jeśli dostaniemy Prometeusza <laughs> kolejnego, to no będę rozczarowany. Ogólnie ja bym chciał, żeby ta cała marka filmowa jednak poszła w ręce kogoś innego, bo Ridley Scott jakby nie stracił zupełnie warsztatu ani umiejętności reżysera, ale jednocześnie mam wrażenie, że jemu brakuje trochę świeżych pomysłów, jeśli chodzi o całą markę, bo nawet jeśli on jest tylko reżyserem, to on ma oczywiście, myślę, dużo do powiedzenia w kwestii tego, jak te kolejne filmy będą wyglądać. Chciałbym, żeby to poszło w ręce kogoś innego ze świeżymi pomysłami. I nie Neila Blomkampa, proszę mi nie rzucać tym nazwiskiem, bo w tym momencie mogę się tylko zapytać, kiedy ostatnio Blomkamp nakręcił jakiś dobry film. Ostatni, który mógłby uchodzić za dobry, to jest Dystrykt 9, który moim zdaniem był co najwyżej ok. Tam było parę fajnych pomysłów, ale sam film był meh. A potem mieliśmy Elysium, które było chujowe i było Charlie, które było 3 razy bardziej chujowe, więc jemu mielibyśmy oddać obcego? <laughs> Nie, nie, dzięki. Niech się zajmie tym ktoś, kto ma naprawdę świeże pomysły i fajne podejście do tego gatunku, powiedzmy, do space horrorów. Nie mam pojęcia kto, ale na pewno ktoś taki się kurde znajdzie. No. Niech znajdzie się jakiś scenarzysta, który będzie potrafił sprawić, że będzie potrafił nadać jakąś świeżość tej zmęczonej marce, tym biednym, zmęczonym ksenomorfom, które są wykorzystywane po prostu w no, coraz gorszych filmach niestety. Więc słuchajcie, dajcie znać, jakie są wasze oczekiwania w stosunku do Alien Covenant, czy jesteście związani z serią, która część wam się najbardziej podobała. A jeszcze jedno, słuchajcie, dam tutaj małą ankietę. Czy kiedy Alien Covenant wyjdzie na ekrany kin, to czy chcecie, by była to standardowa recenzja, takie jak no, normalnie widzicie na tym kanale, czy zrobić taki krótki materiał przekrojowo całej serii razem z Alien Covenant i wtedy wypowiedzieć się o jedynce, dwójce, czwórce, Prometeuszu i Alien Covenant. Trochę tak jak przy okazji Szybkich i Wściekłych. Także od was to zależy. Znaczy, no nie mówię, że jakby ja mam decydującą tutaj decyzję, ale jestem ciekaw, szczerze mówiąc, jak Jakie są wasze preferencje. Dobra, tyle. Także dzięki wielkie za uwagę. Dajcie znać w komentarzach, czy czekacie na Covenanta, jak się zapatrujecie i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Hej!